I really wanted to get it right. Trying to find somebody.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Cieszę się, że jesteście ze mną tutaj na kanale i bardzo, bardzo się cieszę, że jesteście razem ze mną dzisiaj w dzisiejszym filmie, dlatego że jest to bardzo ważny dla mnie film, trochę się stresuję, ale chciałabym już po części Wam zdradzić. Jak widzicie już po tytule, spełniłam swoje marzenie, e, otwieram sklep. Dokładnie tak, e, ten pomysł chodził już za mną łoho, ho, ho, ho. Ale jak wiecie, nic nie zdradzałam, dlatego że trzeba załatwić najpierw wszystkie formalności, a takich spraw jest do załatwienia dość dużo. Jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, jeżeli śledzicie mnie też na kanale vlogowym, tam już powolutku coś tam wiecie naokoło, niedosłownie zaczęłam zdradzać. Zabrałam Was nawet też w przedostatnim vlogu do naszego lokalu, bo tak, podpisaliśmy już umowę, mamy lokal na sklep stacjonarny, z czego bardzo się cieszę, ponieważ ten lokal jest bardzo blisko miejsca naszego zamieszkania, o to nam chodziło. Jest idealny, piękny, duży, przejrzysty, ma dość duże zaplecze, też o to nam chodziło, więc już jeżeli śledzicie mnie właśnie na Instagramie, na kanale vlogowym, coś możecie się domyślać. Ja nie chciałam, tak jak mówię, zapeszać, mówić zbyt wcześnie. Stwierdziłam, że teraz jest odpowiedni moment, dlatego że trzeba będzie się zabrać za urządzanie, meblowanie, rozpakowywanie towaru, dopieszczanie naszego sklepu, więc to będziecie mogli oglądać na kanale vlogowym. Jeżeli jeszcze nie obserwujecie mojego kanału vlogowego, nie subskrybujecie, to zapraszam serdecznie Daily Boogie, nasze rodzinne vlogi z naszego mm, życia. Link zawsze znajdziecie na dole. Więc e, niedługo zaczyna się vlogmas, e, będzie dużo tematu sklepu i nie tylko, także jeżeli Was to interesuje, to zapraszam serdecznie na kanał Daily Boogie. A dzisiaj jestem, żeby zdradzić Wam część, słuchajcie, działań, dlatego że e, mam w planie ten filmik i jak już wszystko będzie gotowe, jak już wystartuje sklep, jak już wystartuje Instagram, e, sklep internetowy, no to wtedy zrobimy sobie filmik z wielkim otwarciem, podam Wam wszystkie namiary na sklep, wszystkie linki, żebyście mogli mm, bez problemu mnie, nas odnaleźć. Słuchajcie, o tym sklepie myślałam już od dłuższego czasu. E, powiem Wam szczerze, że zaraz oczywiście zdradzę dziedzinę, jaki to będzie sklep. E, wiele z Was już zgadywało. E, nawet wczoraj, przedwczoraj, nawet dzisiaj piszecie mi swoje pomysły. Nie wiem, może Was zaskoczę, może nie, chociaż chyba kilka opcji e, było takich, że kilka osób zgadło, coś mi się tak wydaje. E, ja od dawna interesuję się tą dziedziną, uwielbiam, jako że mam dzieci, e, wydaje mi się, że jestem na czasie. Dużo czytam, dużo oglądam takich kont, hurtowni, firm, więc wydaje mi się, że jestem na czasie. I jeżeli miałabym właśnie otwierać swój sklep, to tylko i wyłącznie o takim sklepie myślałam, marzyłam, tylko i wyłącznie w takim sklepie się widzę. To samo moi znajomi, e, kiedy zapytałam ich, jak myślicie, o jakim sklepie internetowym i stacjonarnym myślę, I wtedy powiedzieli, ty będziesz się czuła i będziesz fajnie grała, wszystko będzie grało, jeżeli będzie to, to właśnie ta dziedzina. Wiele z Was zgadywało, e, mówiliście, że będzie to sklep z biżuterią, nie będzie. Mówiliście, że będzie to sklep z ubraniami, nie będzie. Z odzieżą plus size to też nie to. Biżuteria to też nie to. Kwiaciarnia to też nie to. Poduszki, kubki, ogólnie home decor to też nie to. Więc uwaga, uwaga, będzie to sklep z akcesoriami dla dzieci. Będzie to ciepły, wspaniały, pastelowy kącik z wyprawką dla malucha, z akcesoriami dla malucha. E, mamy, kobiety w ciąży znajdą też coś tam dla siebie. E, będzie można skompletować wyprawkę marzeń. We wszystkim oczywiście będę pomagać, bo będę tam cały czas, będę nad wszystkim patrzeć, wszystkiego pilnować, nadzorować. Także znajdziecie tam też zabawki dla starszych dzieci. E, planuję naprawdę poszerzyć tą dziedzinę jak najbardziej się da. Będą kosmetyki dla dzieci, rzeczy wyprawkowe, tak jak już mówiłam, zabawki, gadżety, dodatki, e, tak naprawdę wszystko. Wszystko będzie w takiej estetyce pastelowej, cukierkowej, tak jak najbardziej mi, e, na tym najbardziej mi zależy. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o sklep internetowy, to w ogóle było takie moje główne pierwsze marzenie, ale jak zobaczyliśmy lokal blisko nas, taki idealny, duży, przestronny, to stwierdziłam, że tam musi się mieścić e, taki showroom, może sklep stacjonarny oczywiście z czasem, e, więc już powoli zaczynamy tam wszystko ogarniać. Zamówiliśmy już z Ikei regały, meble, lampy, e, przyszedł już pierwszy towar e, i będziecie mogli to zobaczyć oczywiście wszystko na kanale vlogowym, gdzieś tam może Wam wrzucę tutaj przebitki. Mogę mówić, wiecie, y, może być teraz taki totalny rozgardiaż y, w tym, co mówię, ale jestem naprawdę podekscytowana, bo to jest takie spełnienie mojego marzenia i cieszę się, że już mogę się z Wami tym e, podzielić. Bardzo bym chciała, żeby osoby tutaj z okolicy, Białystok, Podlasie, które mają niedaleko do miejsca, w którym będzie sklep, o tym jeszcze oczywiście Wam powiem dokładnie, podam adres, żeby przychodziły mamusie na kawkę, żebyśmy mogły sobie porozmawiać, mogę Wam oczywiście we wszystkim pomóc, jeżeli chodzi o tematy wyprawkowe, we wszystkim Wam doradzić, żeby to było takie miejsce, wiecie, ciepłe dla mam, dla dzieci, żebyście mogli wpaść ze swoimi pociechami, e, porozmawiać z nami. Mm, będzie to na razie, słuchajcie, taki śmieje się biznes rodzinny, mm, moi rodzice będą nam pomagać, e, stacjonarnie będziemy tam z Krzyśkiem. Myślę, że Krzysiek będzie ogarniał sprawy techniczne, typu sklep, pakowanie paczek, zamówienia, telefony, maile. Ja będę oczywiście cały czas praktycznie ile się da na miejscu. Będę chciała odpowiadać też za Instagram, dlatego że już mam fajną wizję Instagramu właśnie, jeżeli chodzi o mój sklep. Będziemy razem odpakowywać paczki, będę Wam polecać różne rzeczy, będę Wam pokazywać, co zamawiają inne mamy, e, wszystkie nowości, będę wstawiała piękne posty już na przykład takich skompletowanych, fajnych wyprawek, typu, wiecie, jakiś ładny kokonik, kocyk, książeczka, smoczek, buteleczka. Także będę starała się dawać siebie wszystko specjalnie dla Was. Słuchajcie, kochani, jeżeli chodzi o nazwę sklepu, No to jak już nastąpi wielkie otwarcie, wtedy Wam powiem. Tak jak mówiłam wcześniej, wtedy podam Wam też wszystkie namiary, jeżeli chodzi o sklep internetowy, stacjonarny, jeżeli chodzi o naszego Instagrama, Facebooka yy, nie będziemy zakładać, nie czuję Facebooka już od, nie wiem, jakichś dwóch lat, nie prowadzę go, nie prowadzę fanpage'a systematycznie, yy, więc Facebooka nie będzie, będzie tylko sklep internetowy, stacjonarny, oczywiście będziecie mieli do nas telefon, maila, będziecie mogli w każdej sprawie się z nami skontaktować. Także będzie to sklep akcesoria, wyprawka, wszystko, taki słodki świat malucha i jego mamy. Mam nadzieję, że pomysł się Wam podoba, mi bardzo. Ja jestem bardzo podekscytowana, szczególnie teraz, kiedy przychodzą już mm, do nas, słuchajcie, pierwsze zamówienia, kiedy ogarniam już te wszystkie hurtownie, kiedy siadam sobie z kubkiem kawy i wiem, jakie produkty chcę, żeby były w moim sklepie, dlatego, że jak wiecie, Leo ma pięć lat, Nel ma półtora roczku, już troszkę więcej niż półtora roczku, e, mm, w kwietniu kończy dwa latka, natomiast słuchajcie, ja przeszłam przez te wszystkie marki, przez polskich producentów, dystrybutorów, wiem, co w trawie piszczy, myślę, że jestem na czasie i wiem, co sprawdzało się u moich dzieci, dlatego w pierwszej kolejności będziemy wprowadzać te produkty, które sprawdzały się u Leo i Nel i myślę, że będziecie zadowoleni. Oczywiście mm, seria Mami Monday jak najbardziej będzie na moim kanale, będziemy sobie robić serię wyprawkową, ym, nie wiem, jakieś nowe zabawki, nowości. Zobaczymy, naprawdę, mam dużo pomysłów, głowę pełną pomysłów. Słuchajcie, kto nie ryzykuje, zawsze się śmieje, nie pije szampana. Ja poczułam już jakiś czas temu, że chcę to zrobić e, i mam nadzieję, że nam się uda. Zobaczymy, mam nadzieję, że będziecie nas wspierać, że będziecie nasz sklepik stacjonarny, internetowy mm, odwiedzać. E, mam nadzieję, że ten pomysł też Wam się gdzieś tam spodoba. Przepraszam tych wszystkich, których rozczarowałam, że nie będą to ubrania plus size, świeczki, mm, poduszki, kubeczki czy jakiś tam home decor do domu, ale ja tego nie czuję, ja czuję e, asortyment dziecięcy, w tym się odnajduję i to bym chciała robić, słuchajcie. Wystartowaliśmy już też z robieniem naklejek na paczki, wiecie, karteczek z podziękowaniem, ulotek, wizytówek, wiecie, tego wszystkiego, bo jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Zamówiłam już ladę, tak jak mówiłam, meble w Ikei, więc słuchajcie, wszystko to będziecie mogli, całe te nasze przygotowania oglądać na vlogach, akurat na vlogmasach. Też zapraszam Was bardzo serdecznie na vlogmasy na kanale vlogowym, bo tam będą konkursy. Nie wiem, czy codziennie, czy co drugi dzień, zobaczymy, oglądajcie, się przekonacie. Będę Wam e, pokazywać nagrodę, w następnym vlogu będę ogłaszać zwycięzcę, także tak to będzie wyglądać. Jeżeli chodzi o Krzyśka, oczywiście będzie ze mną, będzie mnie wspierał, biznes rodzinny, także będziemy działać razem. Moja mama też tutaj e, będzie chciała wprowadzić taki mały mm, smaczek do tego sklepu, ale to wszystko, słuchajcie, po kolei. E, także trzymajcie za nas kciuki, żeby wszystko nam się udało dociągnąć do końca. Wszystko już jest, e, że tak powiem, w progresie, także już tylko czekać, aż to ogarniemy, aż grafik skończy robić sklep internetowy i będę mogła Wam już ogłosić wszystkie takie najważniejsze informacje. Także słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wszystko powiedziałam to, co miałam powiedzieć. Myślę, że jutro wpadnie na kanał, słuchajcie, vlog, który dzisiaj jest, słuchajcie, to jest też jutro albo pojutrze wpadnie na kanał vlog właśnie, spakowujemy pierwszy towar, troszkę też z naszego sklepu, także zapraszam Was bardzo serdecznie. No i co, ja dziękuję Wam już za mile spędzony czas, pozdrawiam Was serdecznie. No i co, i to by było na tyle. Pamiętajcie, że marzenia są po to, żeby je spełniać, żeby je realizować, to jest naprawdę bardzo ważne, żeby też się spełniać. No i oczywiście wisienka na torcie, ciągnik z przyczepką. Być musi rzecz jasna. Także dziękuję kochani, pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Żegna się z Wami Wasza Bugi, mama. Yy, tak, żegnam się z Wami kochani. Buziaczki, hejka, pa pa.